Mazowiecki Festiwal Kapel Ludowych to ciesząca się bardzo dużym zainteresowaniem impreza odbywająca się w każdą pierwszą niedzielę sierpnia. Jej głównym celem jest popularyzacja, ochrona i dokumentacja autentycznego muzykowania i śpiewu ludowego. Repertuar występujących zespołów jest praktycznie dowolny. Istnieje jednak obowiązek wykonania polki wiśniewskiej przez każdego z występujących. Ekipie Magnes T V najbardziej do gustu przypadła jednak kapela Wieśki i Cześki z gminy Skórzec, głównie ze względu na charakter oraz charyzmę śpiewających w niej osób. Postanowiliśmy więc porozmawiać z członkami zespołu po zakończeniu ich występu.
Panowie, muszę powiedzieć taką rzecz, że z jednej strony no, reprezentujecie muzykę ludową, ale z drugiej strony robicie takie show, że nie powstydziłby się inny zespół w innych gatunkach muzycznych. Panowie, jak, jak to robicie?
No, no to mało było czasu tego, żeby się zaprezentować. Gdyby to było dłużej, około godziny, wtedy byłoby jeszcze lepiej. No bo tu tylko takie było kilka wybranych, takich, no takich ludowych, szybkich. Ale w ogóle jak się śpiewa i dalsze, no w przeciągu pięćdziesięciu godzin czasu, a nieraz występujemy właśnie w, ta, w takich po godzinie czasu, wtedy jest się czym zareprezentować. I wolniej, i szybciej, i śpiew, także to wszystko jakoś, czym więcej gramy, tym lepiej nam wychodzi.
Gramy znane utwory ludowe we własnej aranżacji, żeby to ciekawiej wyglądało, żeby bardziej było miłe do słuchania.
Muzykę tradycyjną. Używaj dziewczyno, póki się młoda, ja nie używałem, teraz mi szkoda. Młodość szybko minie, popłynie w dal, a potem ci będzie za. Używaj dziewczyno, póki się młoda, ja nie używałem, teraz mi szkoda. Młodość szybko minie, popłynie w dal, a potem ci będzie żal.
Jak, jak panom się w ogóle podoba dzisiejszy tutaj festiwal muzyczny? Jak, jak oceniacie publiczność? Czy wy sami również dobrze się bawicie?
Oczywiście, jak, ja, trzeci raz jesteśmy i ten, no, czujemy się jak u siebie po prostu. No, to było słychać publiczność, prawda?
No właśnie, porwaliście publiczność, muszę stwierdzić. Porwaliście i naszą telewizję.
Gdyby było to dłużej, jeszcze byłoby lepiej.
No to ja myślę, panowie, że może za, zanuci, zanucicie nam coś tak e, poza, poza festiwalowo. Czy byłaby taka możliwość?
Byłaby, byłaby, była.
Tylko ile, tak?
Gdy byłem jako mały brzdąc, pytałem mamę o przyszłość swą, ale mój Boże, zmieniło się, do wojska wzięli mnie. Kej sera, sera, jak długo ta służba trwa, czy wytrzymam te dwa lata? Kej sera, sera, a gdy na miasto iść już mam, to szef przepustki zabierze nam. Idę na lewo, patrzę, a tu to W S W. Kiej sera, sera, jak długo ta służba trwa?
Czy wytrzymam te dwa lata, kej sera, sera.
Panowie, bardzo pięknie.
Jeszcze trzeba...
Przepraszamy, nie jesteśmy tak obeznani medialnie, bo, bo, bo występujemy może pierwszy, drugi raz przed kamerami, także
Kamerami.
Musimy jeszcze y, powiedzieć takie rzeczy, że tak w Marriotcie w Warszawie, w Niemczech graliśmy też.
O, czyli macie taką karierę międzynarodową, można powiedzieć.
No tak, można było powiedzieć. Ja, ja też, też gram na, na gitarze basowej, dzisiaj na bębenku, prawda? To jest jeszcze też urozmaicone bardzo, bardzo też. Brzmienie jest inne troszeczkę.
Panowie, a powiedzcie mi taką sprawę, e, czego dotyczą wasze piosenki i w ogóle jak powstał wasz zespół, bo tego się was jeszcze nie zdążyłem zapytać.
dotyczą, no, powtarzamy stare przez naszych dziadów pieśni, o, o, o wszystkim, co dotyczy wsi, co dotyczy tradycji.
O miłości, o kobietach?
No i czasami to jest nawet sporadycznie przez przypadkowo ułożone piosenki przez mieszkańców wsi.
Mamy, mamy właśnie taką, taką jedną tutaj też, może, może Czesio by za ten.
Poszła babka razem z dziadkiem hen w głęboki las i się pewno spodziewali, jak upłynął czas. Chodź do mnie, chodź do mnie i nie bój się, bo miłość w tym wieku też zdarza się. Chodź do mnie, chodź do mnie i nie bój się, bo miłość w tym wieku też zgadza się. Dziadek babce obiecywał, jaki piękny świat, jaki piękny świat. I nawet się nie spostrzegli, jak upłynął czas, jak upłynął czas. I chodź do mnie, chodź do mnie i nie bój się, bo miłość w tym wieku też zdarza się. Chodź do mnie, chodź dobrze i nie bój się, bo miłość w tym wieku też zdarza się.
To są naprawdę showmeni. Jeśli ktoś ich nie słyszał na żywo, to zapraszam do Wiśniewa i za rok, za dwa, mam nadzieję, że będziecie przyjeżdżali, będziecie tutaj grali, bo naprawdę jest co słuchać.
W internecie jeszcze, jeszcze.
O, i medialni też są. Nie mówią, że przed kamerą nie występują, ale tak naprawdę są medialni.
Ja do lasu nie pojadę, drzewa rąbał nie będę. Pan leśniczy na granicy, siekiereczki pozbędę. Ja do lasu nie pojadę, bo ja mała chłopczyna. Drzewo by mnie przywaliło, płakałaby dziewczyna.